Przedstawiam listę polskich firm importujących produkty z Ukrainy. Sprawdź, na jakie artykuły w sklepie uważać. Setki tysięcy ton zgniłego rzepaku, zarażonego salmonellą mięsa, pełnych plastiku malin i nie tylko. Polska właśnie staje się dwudziestą największą gospodarką świata, wyprzedzając Turcję i Szwajcarię. Czy to oznacza, że automatycznie wchodzimy do elitarnego grona państw G dwadzieścia? Czy nasz głos i nasz prestiż wreszcie wzrośnie adekwatnie do gigantycznego progresu, jaki poczyniliśmy przez ostatnie dwadzieścia lat? W dzisiejszym wydaniu pochylimy się również nad czekającą nas katastrofą migracyjną. To już pewne, za dwa lata zacznie się przymusowa relokacja setek tysięcy młodych mężczyzn z Bliskiego Wschodu i Afryki. Jeśli zechcemy wykupić się z tego obowiązku, z własnych kieszeni będziemy musieli zapłacić sto tysięcy złotych kary od każdego nieprzyjętego imigranta. Czy Polska podzieli smutny los Szwecji? Afera z zalewaniem naszego kraju ukraińskim syfem, bo przepraszam, nie da się tego nazwać żywnością, dopiero się rozkręca. Po miesiącach blokad granicy przez naszych rolników i nieudolnych interwencjach poprzedniego, a także obecnego rządu, na polskie sklepowe półki zaczyna wlewać się coraz więcej toksycznych produktów od naszych ukraińskich braci. I chyba pora z tym coś w końcu zrobić, bo jak tak dalej będzie, to kolejki do lekarzy wydłużą nam się z obecnych półtora roku do pięciu lat, tylu będzie nowych chorych. Chorych leczących się na wątrobę, nerki albo onkologicznie. Ale po kolei. Zaczynało się od ukraińskiego zboża, z którego wypiekano nam tak zwany techniczny chleb, pełen chemii i pestycydów, ale teraz przez naszą granicę wjeżdża już praktycznie wszystko. Od spleśniałych malin po przegniły rakotwórczy rzepak, na którym nieświadomi smażycie sobie w domach kotlety. W dzisiejszym wydaniu pokażę, na jakie produkty uważać, żeby nie stracić zdrowia. A także przedstawię kilka polskich pazernych na zyski firm, którym wasze samopoczucie jest kompletnie obojętne, a dla których liczą się tylko zyski. Bo ktoś przecież te tysiące wagonów surowca od Ukraińców u nas skupuje i przetwarza, produkując z nich keczupy, sosy, oleje i inne produkty, które nieświadomi ryzyka Polacy kupują na masową skalę. Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Spożywczych w Lublinie przed kilkoma dniami ogłosiła, że na granicy zarekwirowano dwadzieścia ton mrożonych malin z Ukrainy. Nie dość, że maliny te były zatrute pleśnią, zaraz rozwinę, jakie zagrożenie dla zdrowia człowieka niosą toksyny zawarte w pleśni, to jakby tego było mało, badanie wykazało, że te pyszne maliny od naszych braci ze wschodu zawierały plastik. Wracając jeszcze do pleśni, to poinformuję Was, widzowie, że zatrucia pleśnią powodują występowanie dolegliwości takich jak uszkodzenia wątroby, skóry i błon śluzowych, zaburzenia funkcjonowania układu krwionośnego, pokarmowego i nerek oraz obrzęki płuc. Mogą także powodować choroby nowotworowe, wywoływać uszkodzenia płodu, sprzyjać zaburzeniom płodności i osłabiać organizm.
Dziś po sklepie trzeba się poruszać jak po polu minowym, bo nie wiadomo, czy twój ulubiony produkt nie będzie cię kosztował więcej niż pieniądze, które za niego płacisz. Chcecie zobaczyć listę firm sprowadzających produkty rolne z Ukrainy? Od kilku dni krąży po Twitterze i TikToku. Mamy tu na przykład firmę Bungie Polska, spółka z o o, która produkuje olej kujawski. Wiecie, ten z pierwszego tłoczenia. Na dokumencie widnieje kwota sześćdziesiąt dziewięć milionów trzysta siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. Wnioskuję, że to wartość sprowadzonego z Ukrainy zboża w jakimś okresie. Bungie to międzynarodowe przedsiębiorstwo, jeden z największych handlarzy zbożem na Ukrainie, a Bungie Ukraina jest ukraińskim oddziałem tej firmy. Jakby sytuacja nie mogła być już bardziej niedorzeczna, okazuje się, że na okazji zakupu bardzo tanich produktów rolnych z Ukrainy próbuje zarobić także Kościół katolicki. Na tym nagraniu, wykonanym przez jednego z blokujących granice rolników, widzimy, jak wioząca na fejkowych papierach pomocy humanitarnej siostra zakonna przemyca pod osłoną Caritasu produkty spożywcze. Siedzicie wygodnie? To posłuchajcie tego, bo tu robi się naprawdę bezczelnie. Były ekonomista O N Z do spraw wyżywienia i rolnictwa, Ukrainiec pan Andrii Jarmak, nazwał polskich protestujących rolników, uwaga, leniwymi nieudacznikami i frajerami. Ci dzielni ludzie, patrioci, którzy nie godzą się na to, żeby nasze dzieci pochorowały się od jedzenia tego przegniłego syfu, to nieudacznicy i frajerzy. To jest ta słynna ukraińska wdzięczność za to, ile serca, ile pieniędzy i ile czołgów im podarowaliśmy. Przyjmowaliśmy ich pod naszymi dachami, płacimy na nich co miesiąc miliardy złotych w postaci zasiłków, osiemset plus na ich dzieci, a ich przedstawiciele nazywają nas frajerami. I o ile nie chciałbym, żeby między naszymi narodami dochodziło teraz do aktów agresji, żeby Polacy z Ukraińcami bili się ku uciesze Rosji, bo naprawdę bardzo wielu Ukraińców to są przyzwoici ludzie, to wreszcie pora zdać sobie sprawę z tego, że Ukraina nigdy nie była, nie jest i nie będzie naszym przyjacielem, a rywalem. Zresztą to sami Ukraińcy tak się względem Polski pozycjonują. Doradca prezydenta Zełenskiego, Michajło Podolak, powiedział, że Ukraina będzie uważać Polskę za swego bliskiego przyjaciela, ale tylko do zakończenia wojny. Następnie dodał, że po jej zakończeniu oczywiście będziemy konkurentami, będziemy rywalizować o różne rynki i oczywiście będziemy wyraźnie zajmować stanowisko proukraińskie, bronić swoich interesów, zaciekle ich bronić. A teraz szykujcie szampany, bo mamy co świętować. Nie wszystko w naszym kraju jest źle. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego Międzynarodowy Fundusz Walutowy przedstawił raport, z którego wynika, że już w dwa tysiące dwudziestym czwartym Polska wejdzie do grona dwudziestu największych gospodarek świata. Do tej pory nasz kraj znajdował się na dwudziestej pierwszej pozycji, tuż za zajmującą dwudziestą lokatę Turcją. Historyczny sukces wydaje się być na wyciągnięcie ręki. Główną przyczyną jest umocnienie złotego do dolara wobec szybkiego osłabiania się tureckiej liry. Niektórzy eksperci szacują, że polskie P K B już w dwa tysiące dwudziestym trzecim osiągnęło wielkość osiemset sześćdziesięciu miliardów dolarów. Jeśli to się potwierdzi, taki wynik faktycznie daje nam dwudzieste miejsce na liście największych gospodarek świata. Bardzo zatem prawdopodobne, że już osiągnęliśmy ten wielki przełom. Czy oznacza to, że Polska automatycznie wejdzie do grona G dwadzieścia? Dałoby nam to jeszcze większy wpływ na światową politykę, podniosło status kraju na arenie międzynarodowej oraz wzmocniło naszą podmiotowość. Nie jest to jednak takie oczywiste, ponieważ na to, czy znajdziemy się w klubie G dwadzieścia, wpływ mają też uwarunkowania geopolityczne. Przykładem może być choćby Argentyna, która choć od lat pogrążona w kryzysie i niestabilności, jest na tyle istotna dla światowej gospodarki, że wciąż ma swoje miejsce w G dwadzieścia, zajmując dalekie dwudzieste czwarte miejsce. Wykazująca silnie wzrostową tendencję sytuacja gospodarcza Polski na przestrzeni ostatnich lat jest jednak argumentem za tym, żeby Polskę wreszcie dostrzeżono. Może premier Donald Tusk użyje swoich wpływów i znajomości wśród światowych polityków i wprowadzi nas do tego elitarnego grona. Nie wiem, czy stanie się to już w dwa tysiące dwudziestym czwartym, czy trzeba będzie jeszcze chwilę poczekać, ale jedno jest pewne. To tylko kwestia czasu. Z tego miejsca chciałbym zatem pogratulować sobie, wam, nam wszystkim, bo jest to niemały sukces. Jeśli chcemy poważnie myśleć o zaistnieniu w grupie najbardziej wpływowych państw świata w ciągu najbliższych lat, to musimy realizować ambitne projekty. Takie, które wyniosą naszą gospodarkę, gospodarkę wciąż cierpiącą na zbyt niski w odniesieniu do średniej poziom inwestycji, a także będą stanowiły o naszej podmiotowości. Jedną z takich właśnie inwestycji miała być warta dwadzieścia miliardów złotych fabryka chipów Intela w Polsce. Wiele natomiast wskazuje na to, że przez zaniechania naszych władz fabryka ta stanie nie w Polsce, a w Niemczech. Tak znacząca inwestycja w naszym kraju to byłby nie tylko gwarant rozwoju najnowocześniejszych technologii nad Wisłą, ale także zwiększona pewność, że w razie zagrożenia Amerykanie będą bronili Polski, bo będą tu ich fabryki. Nowy rząd uznał, że Intel dostał zbyt duże ulgi podatkowe i nie wie, czy to się opłaca, więc musi w ogóle rozważyć, czy taka inwestycja ma sens. Efekt tego jest taki, że Amerykanie najprawdopodobniej zbudują swoją fabrykę w Niemczech. Jak donosi niemiecki serwis M D R kropka D, Intel złożył wniosek o budowę dwóch fabryk w Magdeburgu. I to jest, szanowni państwo, skandal. Za Odrą mają również co świętować z innych powodów. Niemcy po kilkunastu latach wróciły na trzecie miejsce w rankingu największych gospodarek świata, przeskakując Japonię, która teraz spada z trzeciej na czwartą lokatę. Choć sytuacja gospodarcza u naszego zachodniego sąsiada jest daleka od ideału, to w Japonii sprawy mają się jeszcze gorzej. P K B Niemiec wynosi w tej chwili cztery i pół biliona dolarów, a P K B Japonii cztery i dwie dziesiąte biliona dolarów. Przypomnijmy, na pierwszym miejscu są wciąż Stany Zjednoczone z imponującym wynikiem dwudziestu ośmiu bilionów dolarów, a na drugim Chiny z P K B na poziomie osiemnastu i pół biliona. I wygląda na to, że ten dystans między supermocarstwami się utrzyma, bo Pekin wpadł w poważne gospodarcze turbulencje, z których szybko nie wyjdzie.
dwadzieścia tysięcy euro kary za jednego nieprzyjętego imigranta. Oto najnowsze ustalenia z Brukseli, które mogą nas niedługo słono kosztować. O wpierw procedowanym, a w tym tygodniu przegłosowanym pakcie migracyjnym, na mocy którego do Europy będzie wpuszczane cztery i pół miliona migrantów rocznie, a następnie przymusowo rozdzielane do poszczególnych krajów, w tym Polski, informowałem Was na kanale już wcześniej. To właśnie Polsce najbardziej zagraża zalanie migrantami, ponieważ jako kraj, który przyjął najmniej inżynierów i lekarzy przypływających do Europy na pontonach, będzie zobowiązana przyjmować ich teraz więcej niż Włochy czy Hiszpania. Dokładnie za dwa lata relokowanych do Polski mogą być nawet setki tysięcy ciemnoskórych mężczyzn, którzy przypłynęli do Unii Europejskiej nielegalnie, także Refugees, welcome to Poland. Pakt będzie pozwalał się wykupić, płacąc jedyne dwadzieścia tysięcy euro kary za każdego imigranta, którego nie przyjmiemy. Pozwólcie, że na podstawie kilku szwedzkich statystyk przedstawię Wam, do czego prowadzi nieodpowiedzialna polityka migracyjna. Tu widzimy gigantyczny wzrost gwałtów od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego do dwa tysiące siedemnastego. Kiedy nałożymy to sobie na wzrost liczby przyjmowanych migrantów, wszystko staje się jasne. Imigranci spoza naszego kręgu kulturowego zaznaczeni są na tym wykresie na czerwono. To nie może być przypadek. Na oficjalnych stronach szwedzkiego odpowiednika gusu wyjątkowo trudno odkopuje się jakiekolwiek dane z ostatnich dwóch, trzech lat. Natomiast z napotkanych na forach relacji samych Szwedów widzę za to próby budowania przez szwedzkie media narracji, że za wszystko odpowiedzialne jest czerpanie złych wzorców z filmów dla dorosłych, a nie irracjonalna polityka migracyjna. Uchodząca niegdyś za ostoję bezpieczeństwa Szwecja jest dziś jednym z najniebezpieczniejszych państw świata według raportu O N Z. Najpierw Szwedzi bezmyślnie zapominają o swoim własnym interesie na rzecz radykalnej równości, a następnie, kiedy problem w postaci tysięcy napaści wylewa się na ulicę, zamiatają go pod dywan i odwracają wzrok. Co się stało z dzielnymi Normanami, którzy żeglowali po całej Europie, podbijając wszystko od Paryża przez Sycylię po Bliski Wschód? Przodkowie dzisiejszych mieszkańców Skandynawii ze wstydu muszą przewracać się w grobach. Kiedyś to oni napadali na obcych, a dziś to ich córki są napadane przez obcych. Ciekawe też, czy Komisja Europejska uwzględni, że my Polacy już od dawna przyjmujemy miliony ukraińskich imigrantów, otaczając ich bardzo troskliwą opieką, nadając im prawa równe obywatelom R P, w tym bezpłatny dostęp do naszego systemu edukacji, systemu ochrony zdrowia, a także osiemset plus na każde ukraińskie dziecko. Przypomnę tylko, że od początku agresji Rosji na Ukrainę naszą granicę przekroczyło ponad osiemnaście i pół miliona osób z Ukrainy, informuje Straż Graniczna. Na stałe na terenie Rzeczpospolitej przebywa dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy Ukraińców. Dziękuję, że ważnym sprawom poświęciliście teraz ze mną te kilkanaście minut. Dla mnie jak zwykle była to przyjemność w przygotowaniu programu, a także spędzaniu czasu z wami. Jeśli masz ochotę, możesz kliknąć subskrypcję i dzwoneczek. Wtedy YouTube poinformuje cię, że właśnie wypuściłem nowy odcinek, a ty będziesz na bieżąco. Dzięki i do zobaczenia.